W tym wideo uświadczysz rozpakowania najnowszego, najdroższego, najbardziej zaawansowanego telefonu marki Sony Xperia 1 -2. Kod Czarny Ninja.
Gorilla Glass 6 z przodu i z tyłu. Hybrid Dual SIM. IP68, czyli woda, kurz do 1,5 metra na 30 minut. OLED, 1 bilion kolorów, 6,5 incha ekran, 84% pokrycia, 21 na 9, 643 ppi density, czyli bardzo gęsty ekran, bardzo. 643 to jest bardzo dużo. Snapdragon 865, 256 GB pamięci, 8 GB RAMu. Możliwość włożenia karty pamięci. Co jest w pudełku? Jakieś karteczki, panie kolego, instrukcje. No to możesz sobie pstryknąć i po prostu oddać na makulaturę, chociaż makulatury już raczej nikt nie zbiera. To ile tych kartek? No wiecie co, przecież to już wystarczy, no nie marnujcie, do drzewa rosną, niech rosną. Kolejna kartka, co tu mamy? O! Piękna ładowareczka, panie kolego. Czy to jest ładowarka szybkiego ładowania? Czy tu naładujemy szybko? Niech ja przeczytam tutaj. Zbliżmy się. Safety, no 18 W, USB typu C, PD. No to wiesz, od czego to jest skrót. Dobra, lecimy dalej. Słuchawki, ale nie na USB typu C, na zwykłego jacka. No i o to chodzi, wracamy do starych śmieci, słuchaj. No i oczywiście kabel USB typu C, czarny, standardowy. Ty się, Samsung, nie odzywaj, to nie o tobie. Dobra. No i pudełko. No dobra, no. Zobacz, jest telefon piękny.
Zanim rozpakuję, dajcie mi powąchać. O, pachnie jak wojownik.
Satysfakcja. Dobra, połóżmy go na wagę, zobaczmy, ile waży. No pięknie, lekki, 181 gram. No to lekuteńki, piękny telefon.
Satisfaction.
No i to takie jest, wiesz, czarny, błyszczący i zrobiony w Belgii, tak? Nie, Belgia? No jest napisane Belgia. Japonia i Belgia, no to <laughs> elegancko, porządna maszyna. Zobacz, mamy na jacka, no to przecież mikrofon jest oczywiście u góry, jeden. Tu mamy anteneczkę, no to pewnie musi być. Podgłaszanie, ściszanie.
Jest i przycisk power, który jest również odciskiem palca. No i mamy spust migawki, USB typu C i kolejny mikrofon. Jest i flash. No i oczywiście aparat. Wszystkie mają 12 megapikseli, 1.7 wide, 2.4 telefoto, no i 2.2 ultra wide. Jest jeszcze czujnik głębokości, czy depth view, no to nie wiem, jak to przetłumaczyć po polsku. Palcuje się? No niby nie, zobacz. No spoko, mnie się podoba. Fajny, taki długi. Rozumiesz, no i jest fajne urządzenko na simkę, zobacz, nie trzeba żadnych urządzeń, żadnych szpilek, bajerów. Podważasz, wyciągasz. To powinno być w każdym smartfonie. Hybryda, dwie karty SIM albo karta pamięci i simeczka. Elegancko i o to chodzi, jest wszystko. Włączmy go, zobaczmy, co się stanie, gdy uruchomimy smartfona Sony. Czy będą eksplozje? Czy będą fajerwerki? Napis Sony. A! Napis Sony to zawsze się skojarzył z prestiżem, rozumiesz? Jak miałeś telewizor Sony, to byłeś gość po prostu. Byłeś po prostu fichura na dzielni. Dobra, włącza się. To mamy welcome. O! Fajna animacja, zobacz. No i co? Halo? No dzień dobry. Dzień dobry.
Oczywiście aktualizacja. Fajne zdjęcie jest przy aktualizacji, tak jakbyś w pit stopie. No ciekawe. Aktualizuję.
Dobrze, umieściłem już wszystkie swoje informacje w telefonie. Zobaczmy czytnik linii papilarnych, który jest z boku. No nie jest to najszybszy czytnik linii papilarnych i powiem Ci, że troszeczkę mnie wkurza, ale wszystkiego można się przyzwyczaić, prawda? Piękny ekran, 1 bilion kolorów. Co mamy tutaj przeinstalowane? Jakie aplikacje? No, widać, że czasami nie działa, no ale to trudno. Dobrze, benchmarki. Wyniki w benchmarku. To jest bardzo ważne oczywiście. Piękne wyniki. No tego się nie spodziewałem. Zobacz, jaki piękny wynik. 3275. To ja rozumiem. Zagrajmy w grę. Jedna z najbardziej pobieranych gier na świecie, panie kolego. 100 milionów pobrań. No, powiem Ci, że bardzo przyjemnie się gra na tym smartfonie. Jestem pod wielkim wrażeniem, jak wygodnie można na nim grać. A co za tym idzie, zwiększa Twoją szansę na wygraną. To masz przewagę nad przeciwnikiem, bo on może ma małego smartfona. Źle mu się gra, niewygodnie i robi błędy, a ty na porządnym smartfonie zobacz, rach, ciach, ciach. Tyle, nie miał szans. No, o czym my tu mówimy i teraz się czołga. Bo co miał? Miał Nokię 3210, no albo coś w tym stylu. Słuchaj, to jest właśnie... O, drugi, drugi, uważaj. Samsung, Samsung. Rozwal go, rozwal go, rozwal, rozwal Samsunga. Ale pojechałem po nim, popatrz, S20, koniec.
Na kolanach, na kolana S20. Proszę, proszę. Tak, tak. A i koniec, game over. Bateria mu puściła i koniec. Widzisz?
No i o to chodzi.
YouTube'a można odpalić w 4K. W prawdziwie 4K, zobacz, 2160p.
You don't have to do this. No. Sorry to get you out of here.
What's more important to you, Connor?
Dolby Atmos.
Your investigation or the life of this android?
Fuck!
Test negative.
You shot that girl, for fuck's sake.
It wasn't a girl, Lieutenant. It was a machine that looked like a girl.
You put your gun against her head and you blew her fucking brains out!
I did what I had to do to advance the investigation, and I'd do it again if I had.
You're a lowlife.
Kamera. Standardowa aplikacja. Standardowa aplikacja, może dam to wyżej. Tak, ma tutaj oczywiście mode, jest portret selfie, panorama, slow motion, Google Lens i Pro. Dobrze, wejdźmy sobie w ustawienia. Mamy tutaj aspect ratio i rozdzielczość zdjęć, tak, mam 4:3, 16:9, 1:1, 12, 9 i 9. Prawda? Object tracking włączone, auto capturing off, no tam wiesz, dużo jest funkcji, nie będę o wszystkich mówił, bo to wideo trwałoby strasznie długo i tak jest za długie. Oczywiście są i skróty. Do samego flashu mamy Red Eye, zobacz, ile jest funkcji na samym flashu. Bardzo dużo funkcji. Oczywiście możemy sobie obrócić kamerkę. Tak, no, dobrze. I tu jest też Beauty Mode, ale to może sobie darujmy Beauty Mode, prawda? Oj, wyszedłem. Wróćmy sobie do ważnej rzeczy, która bardzo mnie irytuje w tej aplikacji. No, tu sobie połóżmy jakiś tutaj suwmiarkę. Dobrze, mamy trzy lenzy, prawda? Robimy zooma trzy razy z szerokiego kątu. Mamy taki zoom. Wracamy do jednego, ale dalej jesteśmy na tym samym lenzie. Wchodzimy na drugi lens, obiektyw, niech będzie, ja mówię lens. I mamy zoom troszkę dalej, prawda? Na telefoto wchodzimy. Jeszcze mamy jeszcze bliżej, ale nie mogę z telefoto wrócić do szerokiego. Muszę wyjść całkowicie i kliknąć na kolejny lens, czyli w czasie nagrywania jest to po prostu trzeba wyłączyć nagrywanie. No.
Powiedzmy, że wchodzę w nagrywanie, nagrywam. No ja tutaj nie mogę nic zrobić, mogę tylko powiększyć 3 razy i żeby wejść na przykład na szeroki kąt, no to muszę wyłączyć nagrywanie i właśnie to mnie denerwuje. To jest beznadziejne. Nie wiem, kto to wymyślił, ale tak jest Sony. No, dziwnie. Dobrze, weźmy sobie jeszcze tutaj w opcję nagrywania filmów. Mamy 4K w 30 i w 60 klatkach, Full HD, Full HD w 60 klatkach, 1080 na 1080, 1 na 1 i HD. Prawda? Lokalizacje, guidelines, sound, dźwięki i tego typu rzeczy. Weźmy sobie w aplikację Cinema Pro dla profesjonalistów. W tej aplikacji, no, poprzestawiane, ustawiasz sobie nowy projekt, tak jakbyś w profesjonalnej kamerze, prawda, nazwa projektu, co chcesz sobie napisać i tu możesz sobie zmienić 2K, 4K, 60 klatek, 25, 29, 24 damy. Mamy winiety, soft monochrome, soft, cloud, strong, warm, bright, aperture, Venice. Ta Venice to jest dla mnie najlepsza. Dobrze. ISO od 800 do 64. Lenzy możemy sobie pozmieniać, prawda? Zostawmy przy środkowym 24. Jak widzisz, jest kilka rodzajów tutaj świateł. Przysłona z 360 aż do 1,4, prawda? Elegancko. Fokus. Oczywiście możemy mieć manual focus. To jest czymś naprawdę rewelacyjnym.
Może przejdźmy już do sampli. To jest sample zrobiony w HDR zwykłą aplikacją. Pięknie. Wyświetlanie na ekranie. Zobacz w nocy. Pamiętasz, jak Pocophone się tutaj trząsł? Tutaj się nic nie trzęsie. Chodzi jak w Wróć! W japońskim zegarku.
Dobra, w nocy robimy zooma 3 razy. No elegancko. Zobacz, jak myślisz. Moim zdaniem pierwszorzędnie. Mam podświetlone. Znaczy, w sumie w nocy wiesz, a wszystko jest podświetlone, nie? Nie no, moim zdaniem jest top, panie kolego. Zobacz, jaki diabeł. Widziałeś gościa? Złapie zooma?
Nie złapię, nie wiem. Jak cię ukąsi, to po tobie. Nie, no nie wiem, to jakiś polny jest. Albo i nie, nie wiadomo. W każdym razie, zobacz. Jedzie taksi. Ładnie widać, bardzo ładnie. No ale słuchaj, wideo w nocy. Zobacz, no wygląda bardzo dobrze. Przynajmniej na ekranie wygląda najlepiej z... Nie wiem, nie widziałem nigdy lepiej w nocy. Czy ekspozycja tutaj elegancko, wszystko chodzi, stabilizacja również bardzo dobrze. No i o to chodzi, elegancko. Dobra. Zmieńmy na kamerę przednią. Przednia kamera, śledzenie twarzy działa. No i bardzo dobrze, wszystko chodzi elegancko. Jest trochę szumu, ale pamiętaj, że to jest noc i jak na nocne wideo, idealnie. Pro wideo w nocy. Nie wiem, jest kinowo, czy nie jest? Wygląda, że jest. Tam dalej nie idziemy. <laughs> Rozumiesz dlaczego. No i wyszło elegancko, kinowo. Co tu dużo mówić, panie kolego. Piękna sytuacja. Cele odjeżdżają. Jadą w świat. Rozumiesz. Ciekawe, jak po edycji mi to wyjdzie. Myślę, że dobrze.
Ustrzeliłem parę foteczek. Powiem Ci, że bardzo przyjemnie mi się strzela foteczki w wersji Pro. Jest troszkę zabawy, ale efekty są niesamowite. To światło, to odwzorowanie kolorów. Coś pięknego. To jest prawdziwy, porządny aparat w smartfonie. Konkluzja. Ten smartfon jest dla graczy. Szeroki ekran, prawdziwe 4K, Dolby Atmos. To jest najlepszy experience, czy jak jest po polsku experience? Najlepsze doświadczenie w grze, które daje ci przewagę.
nad przeciwnikami. Wiesz, gra się bardzo wygodnie. No zobacz, wszystkich koszę po kolei. I o to chodzi, żeby miałeś przewagę i żebyś wygrywał. I ten smartfon wygrywa. Aplikacje Pro, coś pięknego. No te ustawienia, to podgłaszanie, no coś niesamowitego. Ale pomijając już aparat, samo użytkowanie tego smartfonu jest bardzo przyjemne. Dobrze trzyma się w dłoni, bo jest wąski. Prawda? Większość smartfonów jest dzisiaj szeroka, no i ciężko złapać taki szeroki, a ten jest wąski. Dobry dla kobiet, gdyż wibracje, które on wywołuje, są dość intensywne, a czasami nawet przyjemne. Surfowanie po internecie również bardzo przyjemne, jak i oglądanie YouTube'a w prawdziwym 4K. No, słuchaj, jest różnica. Ja przynajmniej odczuwam tą różnicę, klikając sobie właśnie 4K. Jest to specyficzny smartfon dla specyficznego, pięknego klienta, który nie wstydzi się być wyjątkowy. A co za tym bardzo prestiżowy. Pozdrawiam i polecam.